Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Dzień dobry, kłania się Rafał Kwaliński. Zaczynamy i prezentujemy w A B C według. No i właśnie, dzisiaj według Kacpra Dowkszy na tematy spinningowe. Co Wam dzisiaj zaproponuję? No to zapraszam, posłuchajcie. Cześć Kacprze.
Witaj, witaj serdecznie Rafale, witajcie drodzy słuchacze. Chciałbym Wam delikatnie przybliżyć temat wędkarstwa spinningowego i w jaki sposób ja podchodzę do tego tematu, kiedy jadę na nową, nieznaną mi wodę. Myślę, że każdy z Was spotkał się z sytuacją, kiedy spotyka nowy zbiornik i tak naprawdę nie wie kompletnie, jak zabrać się do łowienia w takim miejscu. Co powinniśmy zrobić w odpowiedniej kolejności, co powinniśmy przygotować i jak się do tego zabrać, o tym usłyszycie za sekundę. Przede wszystkim mm, pierwszy rzut na zbiornik i musicie określić, jakim typem zbiornika jest właśnie te, to, to jezioro bądź, bądź, bądź rzeka, co możecie tam złowić, w jakich miejscach. Jeżeli macie do dyspozycji łódkę i echosondę, no to oczywiście macie ogromne ułatwienie. Natomiast większość z Was pewnie takimi środkami i ułatwieniami nie dysponuje. Nie ma co się przejmować, z brzegu również możecie złowić świetne ryby. Ja uwielbiam ten wymiar wędkarstwa. Bez zbędnego sprzętu, bez zbędnych akcesoriów, bez tego, co czasem nam pomaga, ale często też ogranicza. Wybieram się nad wodę z samym plecakiem, wędką, podbierakiem, aparatem fotograficznym, jedną kanapką i, i w sumie tyle mi wystarczy. Udając się na taki zbiornik, tym co uwielbiam zrobić, to sprawdzam, czy na zbiorniku nie ma miejscowych wędkarzy. Niezależnie czy jestem w Polsce, czy za granicą, na rzece, jeziorze, morzu czy oceanie, wolę nie tracić czasu na samodzielne rozpoznawanie zbiornika w pierwszych chwilach, właśnie o podpytanie się lokalnych wędkarzy. Nie zawsze chcą zdradzać swoje miejscówki, natomiast czasem są bardzo, a nawet częściej niż czasem, są bardzo pomocni i to dzięki nim rozpoznałem wiele zbiorników, za co im serdecznie dziękuję. Wy też powinniście rozpocząć od tego swoje pierwsze kroki na nowym zbiorniku.
właśnie podpytać się, co możecie złowić, w jakich miejscach, czy może mają dla was jakieś podpowiedzi. I mimo tego, że dadzą wam te podpowiedzi, pamiętajcie, że jesteście świetnymi wędkarzami, więc starajcie się filtrować informacje i myślę, że jest to bardzo ważne w, w początkach, w nowym miejscu. E, pomimo tego, że słucham ich rad, często z drugiej strony mam oczywiście swoje doświadczenie i mimo że dają mi konkretne wskazówki, uwzględniam je, natomiast nie traktuję ich do końca serio, poważnie i zawsze staram się sprawdzić również swoje opcje, by być pewnym, czy robię coś dobrze, czy, czy też źle. Zabierając się do łowienia właśnie na, na, w nowym miejscu, przede wszystkim zwracam uwagę na zabarwienie wody, jej przejrzystość, kolor. To dyktuje, jaką kolorystykę przynęt będę wybierał. Jeżeli jest to woda czysta, przejrzysta, zdecydowanie lepiej sprawdza, sprawdzą się przynęty o naturalnych, stonowanych kolorach, które będą mniej wyróżniały się spośród otoczenia i myślę, że pomogą Wam przechytrzyć właśnie te duże, ostrożne osobniki, aniżeli przynęta, która jest mocno zauważalna i pierwsze które, ryby, które je atakują, to właśnie te, te małe, szybsze najczęściej osobniki, które są przede wszystkim mniej ostrożne. Nastawiając się na większe drapieżniki, powinniście również ten kolor przynęty brać mocno pod uwagę. Kolejnym elementem jest oczywiście dobór sprzętu. W zależności od tego, czy zaczynacie łowić z brzegu, czy z łodzi, powinniście użyć adekwatnego do tego miejsca sprzętu. Jeżeli chodzi o wędziska, łowiąc z brzegu, oczywiście powinny być one delikatnie dłuższe, pomagające Wam oddawać dalsze rzuty, by osiągnąć dostęp do ciekawych miejsc, ale nie zapominajcie o tym, że nie zawsze czym dalej od brzegu, tym większa ryba. I nie zapominajcie o tym, proszę. Często bardzo blisko brzegu potrafiłem złowić ogromne ryby i potrzebowałem rzucać jak najdalej potrafię, a właśnie wykorzystywać to, co natura stwarza nam na naszej drodze, wykorzystując swego rodzaju zawady, podwodną roślinność, zatopione pomosty. W takich miejscach zawsze gromadzi się życie, pożywienie, cały łańcuch pokarmowy kwitnie i w takich miejscach zawsze możecie liczyć na spotkanie z rybą życia.
Także nie ma co przejmować się, jeżeli nie macie długich wędzisk, nie potraficie daleko rzucić. Przy brzegu również możecie złowić duże osobniki, ale pamiętajcie oczywiście, że cisza w takich miejscach jest niezwykle ważna. Jeżeli natomiast wędkujecie z łodzi, dowolność użycia sprzętu jest zdecydowanie większa. Możecie posługiwać się sprzętem taki, który jest wygodny dla Was. Ja używam najczęściej wędzisk w okolicach dwóch metrów długości, chyba że łowię na bardzo ciężkie szczupakowe przynęty, a tak głównie na, mam na myśli na, na przynęty gumowe, które masą przekraczają często sto gramów. Wtedy używam wędzisk dwu i pół metrowych, które zdecydowanie ułatwiają mi um, rzuty, a przez długi dolnik ułatwiają kontrolę na, nad przynętami i oczywiście nad walką z dużą rybą. A co do samych przynęt, to pomimo tego, jaki kolor powinniście wybrać, a oczywiście powinniście również zabrać nad wodę różne przynęty, zważywszy na ich, na ich charakterystykę. A ja zawsze wyróżniam przynęty i łowienie ryb na dwa rodzaje. Łowienie ryb aktywne, aktywnymi przynętami, aktywnych ryb i leniwe, nieaktywnymi przynętami właśnie tych ryb niechętnych. Zawsze mam w swoich pudełkach kilka przynęt z dwóch rodzajów. Jedna to oczywiście te aktywne i między, między innymi zaliczam do nich woblery, obrotówki, różnego rodzaju cykady, wirujące ogonki, wahadłówki. Mam na myśli przynęty, które do wody wprowadzają bardzo dużo wibracji, fal hydroakustycznych, są mocno zauważalne dla ryb, szybciej lokalizowane. Jednak w zależności od tego, jak ryby reagują na nie, powinniśmy te przynęty dostosowywać. Więc jeżeli zaczynając łowienie użyjemy takich przynęt, możemy określić, czy ryby danego dnia i w danym miejscu są aktywne, czy chcą żerować chętnie, czy raczej musimy podać im coś bardziej subtelnego, jak chociażby przynęty o drobniejszej pracy, mniej zauważalne, jaskółki, przynęty gumowe i tym podobne. Jeżeli ryby nie chcą agresywnie atakować, ganiać naszych przynęt, to powinniście zejść właśnie z aktywnością tej przynęty, jak ja to zawsze nazywam, i używać przynęty o, o delikatnie drobniejszej, delikatniejszej pracy, mniejszym obciążeniu.
I przy tym mniejszym obciążeniu też warto się zatrzymać, ponieważ nie tylko rodzaj użytej przynęty, ale także jej sposób świadczy o tym, w jakich miejscach będziecie łowić ryby i, i jakich ryb możecie się spodziewać. Ponieważ mm, łowiąc w danym miejscu, sposób użycia każdej przynęty również powinien być inny, ponieważ przynętę gumową możemy poprowadzić na wiele różnych sposobów. I bardzo ważne, to o czym musicie pamiętać nad wodą, niezależnie czy łowicie z brzegu, czy łódki, oceanie, rzece, czy czymkolwiek, to nie zamykać się w pewnych schematach. Powinniście sprawdzać jak najwięcej rzeczy i zawsze myśleć, że jest coś, co możecie zrobić lepiej, coś, co, co sprawi, że będziecie łowić więcej ryb i, i coś lepszego niż robicie teraz. Nigdy nie, nie, nie ograniczam się do, do jednego sposobu, nie uważam go za najlepszy. Żadnej przynęty nie uważam za idealny. Dobra przynęta i dobry sposób prowadzenia to taki, który działa w, aktualnie w tym momencie. Więc jeżeli stojąc w wybranym przez was miejscu, a powinniście używać przynęt a, w różny sposób. Raz szybciej, raz wolniej, raz jednostajnie, raz z długimi przerwami, raz skokami podwójnymi, potrójnymi, pojedynczymi, jak wam tylko się podoba. Nie ma czegoś takiego jak przynęta mm, idealna i, przynę- i idealna praca tej przynęty. E, inaczej może nie ma czegoś takiego jak zła praca przynęty. Kiedyś będąc nad wodą miałem bardzo fajny przypadek, łowiąc szczupaki z moim kolegą. E, nie byłem do końca świadomy tego, co robię i w tym momencie ktoś mógłby pomyśleć, że jest to trochę głupota. Łowiąc na przynętę dwunastocentymetrową, dosyć o, o dosyć twardym silikonie założyłem e, niespełna pięciogramową główkę, ponieważ łowiłem w mocno zarośniętym miejscu. Łowiłem techniką z opadu. Jak się później okazało, ta przynęta w opadzie kompletnie nie pracowała. Ja wykonywałem jeden rzut, mój kolega trzy. Ja łowiłem trzy szczupaki, a on jednego albo żadnego. No jaki z tego morał? Nie ma czegoś takiego jak zła praca przynęty. Mimo że przynęta w opadzie wcale nie pracowała, to kusiła w tym momencie drapieżniki i to było najlepszym, co mogłem e, zrobić e, w, w tym momencie. Także pamiętajcie, że mm, możecie użyć swojej wyobraźni, nieważne Na jaką przynętę łowicie, używać jej w dowolny sposób, nawet jeżeli będzie kompletnie inny od tego, który używają wszyscy. Być może wymyślicie coś, co jest danego dnia w danym miejscu niezwykle skuteczne i najlepszą z możliwych opcji. I tak pamiętajcie, żeby nie ograniczać się do tego sposobu przy następnych miejscach czy przy następnych wypadach. Bardzo dużym błędem jest używanie tych samych schematów, przynęt, rodzajów prowadzenia w kolejnych wypadach, co może prowadzić do ograniczenia sobie ilości brań, przez to, że przestajecie kombinować i uważacie, że, że ten sposób jest najlepszy, a inne warto pomijać. A wracając jeszcze do kwestii tego, jak łowicie w jakimś miejscu, no to przecież w jakiś sposób trzeba je wytypować. Tak jak wspominałem, możecie dysponować echosondą, różnymi pomocami, informacjami od miejscowych, ale nigdy nie zapominajcie o obserwacji wody. Ja w ten sposób się wychowałem i dzięki moim rodzicom, dziadkowi, który jest, jest skarbnicą wiedzy, nauczyłem się czytać zbiorniki bez użycia elektroniki, bez użycia nowoczesnych technologii, a jedynie współgrać z naturą, obserwować ptaki, obserwować to, co dzieje się na wodzie. Nawet jeżeli łowię na, na głębinach, na, na, w późnej jesienią, gdzie tych ryb powinno nie być, czasem mała wskazówka w postaci nurkującego perkoza, kormorana czy innego ptaka e, lubującego się w jedzeniu ryb, a tudzież oczkujące ryby na środku zbiornika powinny być dla Was wskazówką, której nigdy nie powinniście omijać. Często nawet e, nowoczesny sprzęt nie daje rady z doświadczeniem wędkarskim i obserwacja wody to coś niezwykle ważnego. Typując miejsca w każdym, dla każdego drapieżnika, powinniście zagłębić się dość mocno w jego upodobania, zagłębić się w tematy czysto ichtiologiczne, w jakich miejscach w danym okresie te ryby bytują. Na przykład szczupaki mają dwa ulubione miejsca. Jest nim oczywiście roślinność, czyli schronienie, i drugie pokarm, czyli ławice. I w, powinniście, łowiąc szczupaki, albo szukać schronienia, jego z, z jakichś zawad, roślinności, zatopionych mostków i tym podobnych rzeczy, lub jego pokarmu, a, czyli, czyli ławic, drobnicy, oczkujących ryb, spławiających się, lub jeżeli zauważycie jakiś atak, no to sprawa prosta, a, powinniście udać się w takie miejsce i, i mm, powinniście złowić tą rybę. Tak samo z innymi drapieżnikami. Nie sposób e, przełożyć technologii wędkarskiej, technologii e, obecnie dostępnej na rynku na świetne efekty właśnie bez znajomości zachowania się ryb. E, I rzekłbym, że często ta technologia jest nawet bezużyteczna, jeżeli nie będziecie władać podstawowymi zasadami panującymi w przyrodzie i, i w, w podwodnym świecie.
Bez tego mm, niestety nad wodę ani rusz. Więc zanim wybierzecie się nad zbiornik, zgłębcie wiedzę z zakresu tego, w jaki sposób ryby się zachowują w danym zbiorniku, a w jaki sposób polują, gdzie bytują i przede wszystkim na jakim pokarmie aktualnie żerują. To kolejna cenna rada. Pokarm, który aktualnie jedzą drapieżniki. Jak to, jak to sprawdzić? Po raz kolejny możecie spytać miejscowych. Otworzyć encyklopedię, no, oczywiście nie tą papierkową, tylko w telefonie, bo takie nastały czasy. Natomiast ja wciąż uwielbiam wrócić do starych książek, które wręczył mi mój dziadek, i sprawdzić, jak zmieniło się to na przestrzeni lat. Natomiast najprostszym sposobem, żeby sprawdzić, co aktualnie jedzą wybrane przez nas drapieżniki, oczywiście jest podglądanie ich zachowania i zwracanie uwagi na to, czy podczas holu walki z daną rybą nie, nie, nie zwracają swojego pokarmu. <laughs> Jeżeli tak, to sprawa naprawdę prosta i powinniście swoje przynęty, sposoby prezentacji właśnie dostosowywać do tego naturalnego pokarmu, ponieważ wielkość pokarmu, jego barwa, sposób poruszania i miejsce bytowania będą dla Was niezwykle ważną wskazówką podczas doboru przynęt na drapieżniki. Kolejną kwestią wędkarskiego abecadła spinningowego powinien być użyty sprzęt. Mam na myśli kołowrotki, plecionki, przypony, czy są konieczne, czy też nie. Jak je dobrać? To jest świetne pytanie. Przede wszystkim wielkość i moc sprzętu powinniście dobierać pod miejsce, w którym łowicie oraz troszkę pod swoją wygodę, ponieważ nie sposób łowić okonie na zbyt ciężki zestaw, nie sposób łowić trocie z morza na zbyt słaby zestaw, który po kilku rzutach się wam dosłownie rozsypie. Przed każdym wypadem oczywiście powinniście zaczerpnąć informacji może w najbliższym sklepie wędkarskim, w internecie, u bardziej doświadczonych znajomych, jaki sprzęt wybrać na daną rybę. Co do tych ryb, które najczęściej łowimy, czyli szczupaki, okonie, sandacze, pstrągi, to każda ryba ma sprzęt, ma mm, odpowiedniki sprzętowe właśnie dla siebie. Łowiąc szczupaki, powinniście używać plecionek, myślę, z przedziału od zero przecinek dwanaście do zero przecinek czternaście milimetra, używając cienkich wędzisk. Jednak pamiętajcie, że zdrowie ryby jest najważniejsze, więc warto używać delikatnie mocniejszego sprzętu, ponieważ gdy spotkacie się z waszym szczupakiem życia ponad metrową rybą, musicie być gotowi na to, żeby tą rybę bezpiecznie wyholować. Więc lepiej używać troszkę mocniejszego zestawu. A łowiąc bardzo ciężkimi zestawami, używać plecionki nawet zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra i nie będzie to przesadą, ponieważ jest to również uwarunkowane dużymi przynętami, które, na które, na które szczupaki się łowi. Co do przyponów, by były bezpieczne, na szczupaki powinniście używać fluorokarbonu co najmniej zero przecinek osiem milimetra, ale żeby był w stu procentach bezpieczny, powinien być około jednego milimetra. Wtedy możecie być pewni, że, że wyholujecie nawet dużego drapieżnika i nie przegryzie waszego przyponu. Co do fluorokarbonu, to bardzo ciekawy temat i często wielu wędkarzy zastanawia się, czy powinno się go używać. Moim zdaniem absolutnie tak. Ma on wiele zalet. Przede wszystkim odbija promienie świetlne i jest niewidoczny w wodzie, więc wasza przynęta może być bardziej naturalnie zaprezentowana i żaden element nie będzie tuż przy niej, więc nie będzie wzbudzał podejrzeń ostrożnych, dużych drapieżników. Łowiąc okonie, nie wyobrażam sobie łowić inaczej niż na cienką plecionkę od zero przecinek zero trzy, zero przecinek cztery milimetra czasem do zero przecinek dziesięć, może zero przecinek dwanaście milimetra właśnie zakończonych dość długim według mnie odcinkiem fluorokarbonu, czasem półtora, dwumetrowym. Nie jest on przesadą, będzie również elementem delikatnie amortyzującym hol ryby, ale przede wszystkim sprawi, że brań będziecie mieli więcej, ponieważ wasza przynęta będzie zachowywała się zdecydowanie bardziej naturalnie. Łowiąc pozostałe drapieżniki, również staram się używać fluorokarbonu, ponieważ pomimo tego, że jest niewidoczny, delikatnie rozciągliwy, to również ma jeszcze jedną wielką zaletę. Jest szalenie odporny na uszkodzenia mechaniczne. A więc łowiąc pstrągi na rzece, zakończam swój zestaw właśnie odcinkiem fluorokarbonu. Dzięki temu, nawet gdy przynęta zaczepi się o drzewa lub gdy będę walczył z dużą rybą i elementy końcowe zestawu będą ocierały się o kamienie, krzaki, drzewa, podwodne korzenie, moja przynęta nie zostanie zerwana, ponieważ fluorokarbon temu zapobiega. Pozostałe drapieżniki również staram się łowić z przyponem fluorokarbonowym z wyżej przed chwilą wymienionych powodów. Kolejnym niezwykle ważnym elementem są pozostałe drobne akcesoria używane podczas spinningu. Pamiętajcie, że ważnym jest, aby wasz zestaw był jak najbardziej naturalny, jak się tylko da. Mówiąc o konie, używam bardzo malutkich agrawek. Bez krętlika, jeżeli łowię na przynęty, które nie skręcają mojej plecionki.
Wystarczą pojedyncze, malutkie spinki, agrafki, coś, co nie będzie pogrubiało i sprawiało mniej naturalną waszej przynęty. Tak samo sprawa tyczy się przy łowieniu innych drapieżników. Nie powinniście używać zbyt dużych, nieadekwatnych do rozmiaru przynęty agrafek, haków, które nie są elementem niezbędnym, a mogą sprawić, że ograniczy Wam to zdecydowanie ilość kontaktów z rybami. Mając to wszystko, myślę, że śmiało możecie udać się nad wodę, wytypować swoje miejscówki poprzez wspomniane przeze mnie sposoby, wybrać sprzęt odpowiedni dla danej ryby, wybrać przynęty odpowiednie na dany zbiornik i złowić waszą rybę życia. Dziękuję. Do usłyszenia. Kacper Dowksza.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.